Bohaterem piątego odcinka Design przez Duże U będzie Andrzej Śmiałek, współautor projektów realizowanych przez Ergo Design, laureat wielu nagród i wyróżnień, w tym RedDot czy Teraz Polska, absolwent Wydziału Form Przemysłowych A S P w Krakowie. W dwa tysiące dziewiątym roku otrzymał tytuł Designera Roku za konsekwentne, wieloletnie projektowanie innowacyjnych produktów dopasowanych do potrzeb klientów, profesjonalne zarządzanie procesem rozwoju produktu oraz pasję projektowania.
Nasze wyobrażenie o zawodzie designera wtedy to było takie, że my będziemy siedzieć w, w białych koszulach, z krawatach. Czy prawda była taka, że moim pierwszym, jednym z pierwszych projektów, bo to kilka jednocześnie, ale takim pierwszym to była deska klozetowa, którą <laughs> rzeźbiłem ręcznie z jakiejś sklejki i, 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 i jakiejś tam poliuretanu. <laughs> I to, to było, to było moje pierwsze, chyba jedno z pierwszych wdrożeń i, to, i, i, i ten projekt w ogóle nie widział prawie komputera.
Mam wrażenie, że właśnie odczarowaliśmy ten pogląd na design i na projektanta, że to jest tylko kolorowe rzeczy, ładne i takie, że projektant przyjdzie, dwie kreski namaluje i coś tam zrobi, nie? Tylko że to jest twarda robota, poukładana, projektowa, bardzo techniczna, analityczna, od początku do końca tam jest jakiś pomysł, przebieg.
Tak.
To, to nie jest tylko tam jakieś kolorowe rzeczy, nie?
No to nie jest tak, że projektant jest jakiś artysta skłócony ze światem, który siedzi na poddaszu i nagle genialna mu myśl przychodzi do głowy i wychodzi z gotowym stołkiem i ten stołek w milionach egzemplarzy od razu może być produkowany. Coraz więcej znaków na niebie i ziemi świadczy o tym, że może być różnie, prawda? Ale, ale powiedzmy, że, że jako projektanci musimy być optymistami.